Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Vito Games i dzisiaj jesteśmy komarami. Zobaczcie, co się dzieje, słuchajcie, musimy zebrać jak najwięcej komarów, żeby y, wygrać po prostu, więc y, mamy armię komarów i teraz musimy kogoś ugryźć, słuchajcie, tą armią, więc zobaczymy, co się wydarzy, uwaga. Wow, <laughs> wyssaliśmy z niej całą krew, co to się wydarzyło? Słuchajcie, mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawiajcie łapę do góry, fajnie, jeżeli będzie dwa tysiące łapek do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop kropka p l. No a co, a my lecimy, słuchajcie. Dobra, mamy tutaj, coś, coś wydaliśmy w ogóle, okej. Plus pięćdziesiąt, tutaj musimy ominąć, razy trzy teraz, świetnie. Mm, podzielić na dwa, dobra, razy dwa i plus dwa, dobra, lecimy. sto pięćdziesiąt osiem komarów udało się nam zebrać i teraz y, zobaczymy, y, czy uda nam się wyssać wszystko. <laughs> Tak jest, znowu wygraliśmy, what, o co tu chodzi? Słuchajcie, nie wiem, bardzo wysoko ta gra jest w rankingu, jeżeli chodzi o sklep Google Play, więc y, stwierdziłem sobie, że to nagram. Y, lecimy, dobra, plus, y, oj, mniej wybrałem, tam mogłem... Patrzcie, packi mają na nas, uwaga, uwaga, komary, uwaga, uwaga, dobra, razy dwa, sto dziewięćdziesiąt cztery, nice! Lecimy, sto dziewięćdziesiąt cztery komarów atakuje w tym momencie, dobra, i co się wydarzy? Okej, dobra, i tutaj też udało nam się chyba wygrać. No, wydaje mi się, że wygrywamy w tym momencie, jeżeli uda nam się tutaj zjeść całą tą osobę, <laughs> ale nie wiem, bardzo dziwna gra, nie wiem dlaczego jest tak wysoko w rankingu, yy, no ale stwierdziłem, że sobie ją sprawdzimy, dobra, plus czterdzieści, dobra, minus pięć. Dobra, razy dwa i plus osiemdziesiąt. Świetnie. Jak to ciężko było minąć, ale się udało. Dobra, let's go. Co się tutaj wydarzy? Wysysamy wszystko i pięknie, dobra. Yy, tutaj będziemy mieli jakiegoś skina. W ogóle czy my dostaliśmy jakiegoś skina? Wydaje mi się, że powinniśmy dostać, bo yy, zrobiliśmy już tutaj jedną rundkę. Nie, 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 dobra, nie dostaliśmy. Tam to chyba trzeba reklamę oglądać, żeby y, to zdobywać. Dobra, mamy, tam była bonusowa runda jakaś, ale my niestety jej nie będziemy mieli, bo gramy bez reklam. Dobra, y, razy trzy będzie chyba lepszym rozwiązaniem i razy trzy, no sto siedemnaście. Nie za dużo teraz tych komarów niestety, ale atakujemy, atakujemy i zobaczymy, ile uda nam się tutaj zebrać. Mm. Ciekawe, czy jeszcze mocniej da się wyssać tutaj, jeszcze więcej krwi. Możliwe, że tak. Możliwe, że tak, więc musimy zdobyć, nie wiem, z dwieście trzysta może tych komarów i wtedy będzie lepiej. Dobra, plus czterdzieści to omijamy, plus trzydzieści, świetnie. I plus osiemdziesiąt, no niestety nie ma nic, co mogłoby nam tutaj pomnożyć te nasze komary. sto pięćdziesiąt trzy, na razie chyba dwieście nawet nam się nie udało jeszcze zebrać, nie, nie było takiej sytuacji. No więc do tego będziemy dążyli, słuchajcie, żeby to udało nam się tutaj zrobić. Okej, znowu dostaliśmy nagrodę, ale my jej nie odbieramy. Klikamy sobie luz. Mm. To sobie kupimy. Okej, lecimy. Plus sześćdziesiąt, plus pięćdziesiąt. Teraz w środku miniemy, dobra. Razy dwa i plus dwa.
I teraz... Nie! dwieście osiem! Dobra, udało się, mamy dwieście komarów. Czy teraz więcej uda nam się... No, chyba troszkę lepiej. Chyba troszeczkę lepiej, tak mi się wydaje. Dobra. I mamy... To jest chyba nasza waluta, którą wydajemy. Chyba tak mi się wydaje. Dobra. E, plus dwadzieścia razy jeden, plus sto pięćdziesiąt. O, dobra, okej, mamy sto, więc spoko. Patrzcie, sto komarów nam tutaj padło, siedemdziesiąt cztery tylko teraz mamy, mega mało, ale no trudno. Atakujemy, zobaczymy, ile się uda nam tutaj zebrać. No okej, dobra, powiedzmy, że jest spoko. Rekinami nawet można tutaj pływać jakimś, albo jakąś rybą taką, nie wiem. <laughs> Nie, to nie był chyba rekin. Dobra, plus dziesięć yy, razy trzy, okej, plus dwadzieścia. Dobra, podzielić na dwa. Nie, podzielić na pięćdziesiąt chyba byłoby lepsze, tak mi się wydaje, nie wiem. O nie, jak zepsułem teraz. Dobra, ale chyba tak się udało wygrać. O, teraz na plaży kogoś zaatakowaliśmy. No spoko, spoko, dobra, lecimy. Next. Okej, i lose it. Dobra. I lecimy jeszcze raz. Plus czterdzieści, plus trzydzieści, plus sześćdziesiąt, okej. I teraz to ominąć trzeba, dobra. I plus dziesięć. I mamy sto czterdzieści cztery. Let's go! sto czterdzieści cztery komary atakują w tym momencie i gość leży, dobra. <laughs> Spoko, no śmieszna gra. Ciekawy jestem, jak dużo uda się nam zebrać właśnie mm, za jednym razem. Taki chcę, chcę tak mega dużo zebrać raz. Dobra, razy cztery, razy trzy. Podzielić na cztery, ojejku. Razy sześć plus sto. dwieście dwadzieścia sześć, nice. Dobra, lecimy i ile będzie? Uuu, dobra, chyba teraz jeszcze mocniej udało się. Tutaj więcej udało się teraz chyba zdobyć. Dobra, next. Mm, I lecimy. Co tutaj sobie wziąłem? Więcej komarów na starcie, dobra. Plus dziesięć. Wow, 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 to będzie dobra nutka, patrzcie. E, dobra rundka, nie dobra nutka. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Razy trzy. Nie, myślałem, że będzie mega dużo, to jest sto dziewięćdziesiąt pięć, serio? Dlaczego tak? Ajajaj, no trudno, dobra. Dlaczego ja powiedziałem dobra nutka, bo chyba przez to wow, które powiedziałem. <laughs> Dobra, nieważne, nieważne. Okej, let's go. Lecimy, e, kolejna runda. Mm, tego nie robimy, dobra, pyk. Dobra. E, o, razy pięć chyba wziąłem, ale nie wiem, czy, czy udało mi się. Razy jeden to nic nam nie daje. I plus czterdzieści. Ojo, jak malutko komarów, dajcie coś więcej. Dlaczego nie możemy więcej zdobyć? Na przykład pięćset albo tysiąc komarów na raz. Byłoby najlepszym rozwiązaniem tutaj to dla nas. No niestety, nie udaje się zebrać takiej dużej ilości. Dobra, let's go. sto dwadzieścia, nie wiem, czy wziąłem to sto dwadzieścia. O nie, straciłem tutaj dużo. Wow, o nie, osiemdziesiąt pięć, straciłem mega dużo tych komarów po drodze. Ajajaj, dobra, no chciałbym zebrać tak, wiecie, z pięćset albo tysiąc tych komarów. To by było coś. Dobra, plus czterdzieści, minus pięć, okej. Plus trzydzieści pięć, minus pięć, razy pięć. Pięknie, trzysta pięćdziesiąt, okej, to jest rekord mój. Atakujemy!
Dobra. Ale nadal to jest tym samym, na tym samym poziomie. pięćset, myślę, że pięćset to byłaby dobra ilość tych po prostu komarów, które mogłyby tutaj zdziałać coś więcej. Także zobaczymy, no dobra, lecimy. Plus pięćdziesiąt, yy, teraz weźmiemy sobie razy trzy, plus dwadzieścia i osiemdziesiąt komarów stracimy niestety tutaj. Okej, mamy sto osiem, no to jest mega mało, no niestety, no niestety, nie da się tutaj więcej komarów nam zebrać. No musi być w końcu taka rundka, która nas tutaj przełamie i wiecie, i zdobędziemy naprawdę mega dużo tych komarów, także zobaczymy, dobra, lecimy. Plus cztery, plus sześć, plus osiem, plus dwadzieścia, teraz w sklepie jesteśmy, razy czterdzieści. tysiąc siedemset sześćdziesiąt, co jest? Rekord, rekord, słuchajcie, rekordzik mamy. O ja cię, dobra. Mega dużo chyba zdobyliśmy. Tak mi się wydaje. Że dużo zdobyliśmy tego. Tak, patrzcie, ile tutaj mogliśmy zupgrade'ować sobie teraz. Ale dziwnie działa ta gierka. Myślałem, że będzie troszeczkę mm, fajniejsza pod, pod tym względem, że więcej rzeczy tu się będzie działo. Aj, dobra, udało się. czterysta dziewięćdziesiąt komarów. Spoko, no tam tysiąc siedemset było chyba. No to jest rekord taki nie do pobicia moim zdaniem. Tutaj w tym momencie, bo może to być dopiero, nie wiem, dwudziesta rundka, w której może nam się uda zdobyć więcej. No nic, tutaj upgrade'ujemy sobie cały czas, więc to też nam pomaga tutaj w tym naszym graniu. Dobra, sto osiem razy dziesięć, tak jest, tysiąc mamy, dobra, pięknie. Okej, tysiąc komarów, to jest już mega dużo, zobaczcie, cała ręka w komarach. Co się tu wydarzyło, ja ci kręcę, okej. Okay. Dajemy sobie nexta. Okej, i lecimy jeszcze jedną rundkę. Znowu komara sobie tutaj doładujemy, dobra. Plus pięć, plus dwa, plus trzy, plus dwanaście i razy siedem będzie, okej. Razy siedem. dwieście dwadzieścia cztery komary. No, nie powiedziałbym, że dużo, ale spoko. I tak jest to w miarę, w miarę spoko liczba, słuchajcie, tutaj. Dobra. Okej, lecimy z ostatnią rundką w takim razie, słuchajcie, zobaczymy, co się tutaj wydarzy i czy... O, no te bonusowe rundy na pewno są sztos, ale niestety nie, on, nie dla nas one są. dwadzieścia razy trzy. Okej, sześćdziesiąt i razy trzy. sto osiemdziesiąt. No to taka normalna liczba, ale udało nam się raz ponad tysiąc komarów, słuchajcie, zebrać i zaatakować tutaj e, osobę, także mega spoko, słuchajcie. Dajcie znać, jak gierka wam się podoba, jeżeli wam się spodobała, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy, na przykład epicki wzór trzy zero, który sam narysowałem, a ja dzisiaj dziękuję wam za uwagę i co, widzimy się jutro w kolejnym odcineczku na tym kanale. E, napiszcie w komentarzu, jaką kolejną grę chcecie zobaczyć. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!